Cześć kochani, dzisiaj mamy piątek, piąteczek, piątunio. Ja mam piątek? Jezus Maria, nie, dzisiaj jest czwartek, jutro jest piątek, ale ja jutro mam dyżur, więc tak jakby dnia nie było. Więc dla mnie tydzień się kończy dzisiaj, ja już myślami jestem przy niedzieli. No, mój dziadek miał takie powiedzenie, że myślał indyk o niedzieli, a w sobotę mu łeb ucięli. <laughs> No, niemniej jednak ja już myślę 3 dni do przodu i planuję 3 dni do przodu i ogarniam 3 dni do przodu, bo niestety, ale jak mam dyżur, to mam takie 24 godziny wycięte z życia, kiedy nic nie załatwię. No i właśnie teraz jadę na przegląd z moim autkiem. Moje autko jeszcze nie ma roku, ale musimy jechać na pierwszy przegląd, dlatego że stuknęło mi 15 tysięcy kilometrów. Dokładnie mam teraz na liczniku 15 649. Także już chwilę, to 15, znaczy to było przed chwilą, ale ja tak dużo jeżdżę, że już ponad 600 kilometrów powyżej 15 tysięcy, więc już. Miałam mieć ten przegląd w poniedziałek, ale właśnie przesunęłam na dzisiaj, czyli na czwartek, bo już widzę, że za chwilę będzie 16 tysięcy, a tam tolerancja jest chyba plus minus 1000, więc ja nie mogę tego przekroczyć. Bardzo się boję, ile mnie ten przegląd będzie kosztował. Także zobaczymy. Przez telefon powiedziano mi, że chyba 980 zł brutto, ale bardzo jestem ciekawa, ile faktycznie zapłacę. Trochę mnie to stresuje. I co? I później wracam na biega do domu. Muszę upiec tort makowy dla mojego chrzestnego, co w ogóle jest czasowo totalnie mi nie w smak, ale trudno. Muszę to jakoś ogarnąć. Wymyśliłam, że dzisiaj upiekę tort, a w sobotę jak wrócę z dyżuru, to go przełożę kremem, bo dzisiaj ciepłego nie dam rady przełożyć. Dzisiaj rano byłam w sklepie po wszystkie składniki. A o 18:00 zaczynam szkolenie biznesowe online i w ogóle bardzo jestem ciekawa, bo to moje pierwsze takie szkolenie, ono ma trwać ponad 3 godziny na żywo. Właśnie to nie jest tak, że odsłuchuję jakiegoś nagrania, tylko pani robi wykład na żywo, więc nie wiem, czy dam radę być cały czas online, trochę się martwię, ale w razie czego jakbym nie dała rady, to potem można wrócić do nagrania, także chociaż tyle, bo wiecie, 18 to jest taka godzina, kiedy jeszcze jemy obiad, kolację, już za chwilę około 19, 19:30 idziemy się kąpać, potem jest usypianie Zosi i ta zabawa czasem trwa do 21, więc tak między 18 a 21 właśnie różnie to bywa z tym czasem. Jeżeli Zosia da się uśpić tacie i Krzysiek ją ogarnia, no to ja mam trochę więcej luzu, a jeżeli ona chce mamy, no to jest gorzej. Także nie wiem, jak to będzie. Zobaczymy.
Ale tak jak mówię, w razie czego sobie to potem odsłucham w luźniejszym terminie. No dla mnie lepiej, jakby to szkolenie było przed południem, ale no niektórzy pracują, więc te szkolenia są robione po południu. No tak jak mówię, wracam z dyżuru, będę przykładać tort dla wujka, a potem jeszcze będę musiała odebrać w sobotę prezent dla mamy, bo w niedzielę oprócz basenu niedzielnego jedziemy na imieniny do mojej mamy, także bardzo, bardzo intensywnie. No, tak, ale prezent już dzisiaj mamie zamówiłam, także chociaż tyle, że nie muszę jechać do sklepu i nic szukać. Natomiast generalnie jak schodzę z dyżuru, to moje funkcjonowanie wygląda tak, że wypijam Red Bulla, a potem kawę, potem czasem kolejnego Red Bulla albo kolejną kawę. No i tak to się toczy, więc nie wiem, na ile zdrowe jest przepijanie Red Bulla kawą. Zastanawiałam się, ile Red Bulli można wypić naraz, żeby mi serce nie stanęło. No, ale zazwyczaj chyba nie przekraczam 2, 3. Tak na zmianę z kawą jeszcze. No, jeszcze był pomysł, żebyśmy dzisiaj szli na squasha, ale to już by się nie udało. Więc napisałam do trenera, że sorry, ale doba jest za krótka i że możemy grać w poniedziałek. Także o, właśnie, w poniedziałek będzie chyba squash zaległy z tego tygodnia. Bo ostatnio graliśmy... <clears throat> Kiedy? W piątek. W piątek graliśmy, no a teraz ja w piątek pracuję, no i był taki pomysł, że może w czwartek będziemy grać, ale wiecie co, muszę powiedzieć, że jak mam dwa dyżury w jednym tygodniu, a tak jest teraz, bo miałam dyżur we wtorek i mam dyżur w piątek, to ten tydzień robi mi się naprawdę bardzo, bardzo krótki. Jeszcze żeby któryś z tych dyżurów był w weekend, to może jeszcze, ale w weekend miałam w sobotę nockę. Miałam w sobotę noc, wtorek 24 i piątek 24. No, jakby to nie był piątek, tylko sobota, to może by się to tak trochę luźniej, łatwiej rozłożyło. A jak mam dwa dyżury w jednym tygodniu, to jest bardzo ciężkie. Dzisiaj jak wróciłam z dyżuru, to pod drzwiami czekała na mnie paczka z H&M-u i muszę powiedzieć, że jestem bardzo zaskoczona, bo to zamówienie robiłam wczoraj, a przyszła już dzisiaj, także wow, a pisało, że 2-3 dni będzie paczka szła, także jestem mega, mega zaskoczona. Co prawda jest to połowa mojego zamówienia i o tym wiedziałam już składając zamówienie, bo było wyszczególnione, że przyjdą dwie paczki, więc na drugą jeszcze muszę trochę poczekać. I w drugiej zamówiłam sobie płaszcz, więc na pewno będzie większa. No ale sprawdźmy, co przyszło w pierwszej paczce. Zamówienie robiłam głównie z powodu rajstop dla Zosi i widzę, że w tej paczce tych rajstop nie ma. Przyjdą w drugiej i widzę, że tutaj są same sukienki dla Zosi, także zaraz Wam odpakuję, powyciągam z tych folii, żeby nie szeleścić i pokażę dokładnie, co to za sukienki. Natomiast rajstopy prawdopodobnie przyjdą z moim płaszczem, także mam nadzieję, że już niedługo przyjdą, bo na rajstopach zależało mi najbardziej, bo Zosia wyrosła ze wszystkich rajtek.
I na pierwszy ogień tutaj mamy taką tiulówkę, taka wielka suknia. Ona jest już z krótkim rękawkiem. Troszkę tutaj macie kolory przekłamane, właśnie nie wiem dlaczego, ale jest generalnie taka fioletowo-fuksjowa. I tak sobie pomyślałam, że może Zosia by w tym wystąpiła na swoich urodzinach. Zobaczymy, czy dają do tego czasu schować, czy będzie w niej chodzić, bo jak ją ściora do tego czasu, no to nic z mojego planu, ale taka rzeczywiście balowa, jeszcze tutaj z jakąś taką błyszczącą lamówką. Ja wybrałam już dość duży rozmiar, bo 110 na 116, dlatego że Zosia teraz tak śmignęła, że wszystkie sukienki są na nią za krótkie. I tu kolejna sukienka taka na lato, delikatna, bawełniana i to też jest 110 na 116, ale widzę, że ta jest jakaś przeogromna i nie wiem, czy nie będę jej odmieniać na mniejszy rozmiar. Ja biorę też pod uwagę to, że one mogą się ciut skurczyć w praniu, ale ta jest jakaś strasznie szeroka. Zosia jest wysoka, ale na długość ta sukienka byłaby jej do pół łydki chyba, albo dalej, ale będzie totalnie za szeroka, więc nie wiem, czy tej nie wymienię na mniejszą. Ja nie wiem, co oni mają z tymi rozmiarami, ale tutaj też jest 110 na 116 i ta sukienka jest dużo krótsza, nie wiem, czy to widzicie, i jest węższa. Także ta sukienka byłaby ok na Zosię, także nie wiem, o co chodzi, czemu tamta jest taka wielka, czy ona jest, ma taki fason oversize'owy, ale po prostu dwie Zosie by się do tamtej zmieściły, a ta myślę, że będzie spoko, także tej nie będę odmieniać. I tutaj też chyba 110 na 116 i ta na długość też wydaje mi się, że będzie ok, bo właśnie teraz ma sukienki, które są przykrótkie. Tu mogą być ciut za długie rękawki, ale rękawki zawsze można podwinąć, natomiast tak jak mówię, jeżeli ona mi się jeszcze ciutkę skurczy w praniu, no to już w ogóle. I ta też wydaje mi się, że będzie na styk całkiem spoko. Mówię, może minimalnie rękawki. I to też jest 110 na 116, tylko z dłuższym rękawkiem, taka wiosenna na teraz, bo tamte dwie z krótkim to tak bardziej na lato. Byłam przed chwilą w paczkomacie, bo zapomniałam, że mam jeszcze jedną paczkę do odebrania dzisiaj, a jutro o 7 rano by mi ją usunięto z paczkomatu. I jest to kolejny element do rozwoju mojej marki biżuterii ANNTU. Zaraz Wam pokażę, co to jest. Tadam! A mianowicie jest to gilotyna. Ja w ogóle powinnam już dawno coś takiego sobie kupić, bo jak robiliśmy papeterię ślubną, to bardzo nam brakowało i wtedy pożyczałam od koleżanki. Natomiast teraz potrzebuję swojej, aby wycinać różne materiały papiernicze związane z marką ANNTU. Zamierzam zamawiać też gotowe drukowane, ale na początku potrzebuję niektórych rzeczy małej ilości, no i bardziej opłaca mi się to drukować samodzielnie i ciąć.
Dzisiaj przyszła do mnie ta druga paczka z H&M-u. Przyszła w nienaruszonym stanie, ja już tutaj otwierałam, bo dałam już młodej rajstopy. Tego Wam nie pokażę. 6 par zwykłych rajstop w dwóch rozmiarach, jedne chyba 110, drugie Trochę większe, 116 jakoś tak, albo 104 110, coś takiego, ale już jej dałam, dlatego że musiałam ją jakoś dzisiaj zająć, ale pokażę Wam tutaj dwie rzeczy, które są dla mnie, także coś innego, nie dzieciowego. Dwie paczki, dwie rzeczy już wyciągam i oglądamy razem. I tutaj na pierwszy ogień leginsy, zwykłe, czarne, długie. Tak na nie patrzę, nie wiem, czy nie będą za krótkie, ale już podoba mi się, że mają taką szeroką gumę, czyli powinny być wygodne i nie powinny się wpijać. Zastanawiałam się tylko, jaki mam rozmiar wziąć, czy L, czy może XL, ale chyba XL-ki nie było, więc wzięłam L-kę. Zobaczymy, czy będzie dobra. Ja z H&M nie miałam chyba nigdy leginsów innych niż ciążowe. Tylko ciążowe chyba miałam od nich i one były całkiem spoko, także zobaczymy, jak te się sprawdzą. Druga rzecz to płaszcz. Nie będę go rozkładać na podłodze, więc pokazuję Wam tutaj na szafie. Zwykły, beżowy, prosty. Oczywiście myślę, że będzie lepiej wyglądał na mnie i postaram się go pokazać Wam też na mnie i w świetle dziennym. Jedyne co teraz widzę, to fajną ma tutaj fakturę i podoba mi się, że ma podszewkę, bo ten, który ja do tej pory miałam też z H&M-u i chyba nawet za podobne pieniądze, nie miał podszewki, a już teraz na pupie <laughs> zaczął się po prostu przecierać i wycierać i już wygląda bardzo, bardzo źle. Chciałam taki prosty bez paska i on tutaj jest zapinany tylko na taki jeden guzik i te guziki nie są najszczęśliwsze, bo dokładnie identyczne mam teraz w płaszczu właśnie tym znoszonym, też z H&M-u, tylko tutaj są te guziki jeden obok drugiego, a w tym płaszczu, który ja mam w tej chwili, jest jeden pod drugim. No i te guziki to tak średnio, średnio, no ale trudno. Chciałam bez paska, dlatego że ja i tak potem nie wiążę tego paska, albo mi się gdzieś pląta, albo mi się gubi. Potrzebuję takie coś do zarzucenia po prostu na siebie, jak idę do samochodu. I tyle. Także zobaczymy jeszcze, jak będzie rozmiarowo na mnie wyglądał i może w kolejnych dniach Wam pokażę. A cena? Aha, wzięłam rozmiar L i cena była, nie wiem, 220? Tutaj nie mam. Chyba 220 zł, jakoś tak. Ewentualnie jeszcze mogę Wam napisać na dole.
Dzisiaj na obiad będzie danie, które wyjątkowo rzadko robię, a jest bardzo pyszne i gorąco Wam polecam, jeżeli macie Thermomixa, czyli zupa jarzynowa i danie na waromie. Jednocześnie nam się robi i drugie danie, i zupa, i nie jest do tego potrzebny Thermomix Friend, bo wszystko robimy w jednym. Na dole nam się gotuje w garnku zupa, a na przystawce Varoma u góry na parze nam się robi drugie danie, czyli kurczak z warzywami. I tutaj mam już pokrojonego kurczaka, ja sobie go przyprawiam, teraz go będę wrzucać do oliwy i mam tu już czekające też warzywa. I gotowe danie prezentuje się tak. Ja właśnie przed chwilą nagrywałam dla Was Instastory, dlatego że dzisiaj odbywa się prezentacja na Instagramie ANNTU mojej kolekcji biżuterii, bransoletek ANNTU.JEWELRY. Tutaj widzicie jedną z nich, to jest akurat bransoletka dla byka. Bransoletek jest 12 dla 12 znaków zodiaku. Jeżeli nie chcecie przegapić premiery marki i preorderu, który będzie z fajnymi rabatami, to wpadajcie na Instagrama marki. Ja Wam zostawiam link w opisie filmu. ANNTU.JEWELRY znajdziecie na pewno na Instagramie. I obserwujcie profil, aby nie przegapić właśnie premiery. Myślę, że po świętach ruszy premiera już taka z preorderem do zamawiania. W preorderze będzie 20% rabat i darmowa wysyłka, ale preorder będzie ograniczony czasowo. Wydaje mi się, że będzie na tydzień otworzony, ale to jeszcze zobaczymy, jak ruszy preorder, to Wam na pewno powiem dokładnie. I w preorderze będzie ograniczona ilość sztuk, jaka jest dostępna, czyli jeżeli się wyczerpie dany nakład, <laughs> to więcej w preorderze nie będzie, także preorder będzie miał ograniczenie i czasowe, i ilościowe, a potem już ruszy normalna sprzedaż, która nie będzie z aż takim atrakcyjnym rabatem. Także myślę, że warto się zaczaić na ten preorder, jeżeli ta biżuteria Wam się podoba. Tutaj wrzucę Wam jeszcze kilka zdjęć tej kolekcji, a wszystkie dokładnie możecie sobie pooglądać właśnie na Instagramie ANNTU.JEWELRY. Tak jak mówię, 12 bransoletek z kamieniami naturalnymi dla 12 znaków zodiaku. Kolorystyka bardzo, wydaje mi się, stonowana, przystępna, elegancka. Zależało mi na tym, żeby te bransoletki nie tylko były takie z mocami, z kamieniami, ale też po prostu, żeby były ładne. Także to taka zapowiedź tutaj na YouTubie i wpadajcie na Instagrama ANNTU.JEWELRY, żeby nie przegapić preorderu, który już po świętach.
A korzystając jeszcze z okazji, myślę, że to będzie ostatni vlog przed świętami, to chciałam Wam życzyć smacznego jajka i mokrego dyngusa. Jak widzicie, u mnie przygotowania słabo idą, bo jeszcze nie mam wystawionych świątecznych dekoracji, a jest mniej niż tydzień do świąt, ponieważ dzisiaj mamy poniedziałek w tygodniu przed świętami. Jak na razie to dorobiłam się tylko tulipanów z baziami, a całe pozostałe dekoracje świąteczne muszę jeszcze wyciągnąć. Także w tym roku święta mnie zaskoczyły. W ogóle nie wiem, kiedy pierwszy kwartał tego roku minął, po prostu leci strasznie ten czas. Także mam nadzieję, że Wasze święta będą smaczne, a jeżeli na ostatnią chwilę się przygotowujecie, to ja przypominam, że na moim kanale jest playlista wielkanocna, także postaram się ją podlinkować tu na dole w opisie. Wpadajcie, zaglądajcie, może jeszcze na ostatnią chwilę coś sobie tam podejrzycie z przygotowań przed Wielkanocą.